Cześć, mam w tym tygodniu dla Was trzy ciekawe artykuły. Pierwszy z nich dotyczy zakupu oprogramowania SolidWorks, a tego dokładnie jak podejść do tego tematu, jaką wersję wybrać, jakie pakiety, jakie licencjonowanie. Niby wszystko proste, ale w tym temacie naprawdę można się zagłębić na długo i utonąć, a nie daj Boże ktoś nam głupio doradzi i kupimy najwyższą wersję, bo uważamy, że tylko taka jest najlepsza, a niekoniecznie ma to rację bytu, a po co przepłacać? Inny ciekawy artykuł skierowany jest do osób, które już pracują na oprogramowaniu SolidWorks i na przykład projektują wieloobiektowo. Adam stworzył fajną publikację na temat tego, jak projektowanie wieloobiektowe wpływa na zarządzanie dokumentacją w systemie PLM czy ERP. I trzeci temat, może niekoniecznie najszczęśliwszy, jednak zdarza się stosunkowo często i nie tylko w Polsce. Co się dzieje w momencie, kiedy korzystasz z nielegalnej wersji oprogramowania SolidWorks? Jak przebiega proces legalizacji i jak zrobić to bezpiecznie i przede wszystkim minimalizując straty. Zapraszam do lektur, wszystkie linki odnajdziecie w opisie tego odcinka i dobrego tygodnia dla Was.